Kiedy w Nissanie Note dmuchawa działa tylko na czwartym biegu. Obojętnie trzeci, czwarty, czasami tylko czwarty uszkodzony jest rezystor nawiewu. I teraz tak, on znajduje się, też mam tu na próbę włożony nowy, na to nie patrzcie, latarką poświecę. On znajduje się tutaj. Tu w tym miejscu właśnie świecę, jest ta wtyczka biała. I na próbę teraz jeszcze to nie odkręcałem, są na dwa torksy. Tak wygląda nowy rezystor. Uszkodzeniu ulegają tutaj pod tą blaszką te piny. Przerwane jest po prostu. Można to zrobić ewentualnie, czy kupiłem na wszelki wypadek klej elektroprzewodzący, taki jak do o, podgrzewanych szyb, ale się okazało, że ja dodałem pięćdziesiąt złotych za czterdzieści sześć, więc podejrzewam, że wybór jest jasny, nie? Pomyliłem się, to jest Torx dwadzieścia, przepraszam. Yy, dolna idzie tym, no takim elastycznym, zobaczymy potem do górnej, jak dojdziemy. Myślałem, że bez ściągania plastiku dam radę, ale troszeczkę jednak tak będzie wygodniej, bo już mam końcówkę wykręconej pierwszej śruby, a już nie ma jak ręki wsadzić, zobaczymy jak to będzie to u góry. No i jednak, tak jak wszyscy mówili, dojście do tej górnej śrubki jest naprawdę przesrane. Wynika to z tego, że nasze Note'y generalnie to angielska produkcja i one po prostu do ruchu prawostronnego, kierownica była z tamtej strony, nie było problemu, nie? Za to oni do wentylatora wymiany muszą wyciągać pół deski, a my moment przez schowek. Musicie się zaopatrzyć jeszcze w takie coś, bo do inaczej do górnej śruby nie dojdziecie. I w końcu po dużej porcji tradycyjnych polskich zakręć na lepszą robotę wyciągnąłem. Inaczej to chyba jeszcze pierwszy montaż był na śrubkach, też to było. Teraz tak. Bez tego miejsca i wystarczy, że zamontujecie tylko na dolną śrubkę, wkładacie wtyczkę i działa. Tak to wygląda zamontowane na jedną śrubkę. Sprawdźmy, czy działa. Każdy bieg pięknie chodzi.